Cześć, witam was w moim, nie wiem już którym odcinku. To jest jak zrobić piękną Violettę. A Violetta, ten ładnie mam. Jest pomalowany flamastrem tutaj, ale ja wam pokażę, jak go zrobić. Bo ja nowego, bo nie chcę tego zużywać, też to tak cały czas tylko na YouTube'a. Tu mam taki zwykły zeszyt, też mam taki zwykły zeszyt, ten ma akurat 60 kartek, już wystarczy wam. Jest w kratkę. Proszę. Tak. Taki jest. No i nowym pochylam się tym. Bierzemy zwykłą kartkę białą papieru. Tak, tylko nie wolno mieć takiej okładki, jak ja tu mam. Bierzemy klej, smarujemy tu klejem. Najłatwiej sobie ten środek zeszytu. Tak, i tu kleimy, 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 tak. I potem nakładamy na tę kratkę, zginamy tutaj, to równujemy. Malujemy tu tak mazakiem, ja pomalowałam na fiolet, pasował. Potem pojechałam kredką i potem takimi mazakami Bika. To wam pokazać. Zrobiłam taki... Dobra, tutaj nawet mogę tu przypowiedzieć. Ja to nazywam spirala. Tak, jeszcze wam pokażę. Jutro nagram wideo, jak się robi plan lekcji a la Violetta. Zobaczenia jutro, pa.